To jest Krzysiu. Jego sprzęt komputerowy nie jest gamingowy. W grach komputerowych mu nie idzie, a koledzy odwrócili się od niego. Bladeusz Company przedstawia jedyny w swoim rodzaju sklep internetowy Genesis. Sklep dla prawdziwych graczy. Znajdziesz tam gamingowe fotele, mechaniczne klawiatury, bardzo precyzyjne myszki, ultraczułe słuchawki i mikrofony oraz wiele, wiele innych. Tylko sprzęt najwyższej jakości. Wejdź na genesis-zone.com, link w opisie i skomponuj zestaw swoich marzeń. A z kodem BLADII 10% zniżki. Taki tam prezent ode mnie. Pozdro.
Ale jest prawnik, na pewno sobie poradzi impostor.
Uuu, nową rolę gramy. Nice. Jestem szaman. Szaman. Szaman, szaman, szaman. Generalnie, uuu, zajebiście, dobrze. Kozak. Jestem szaman. Chodźmy, zajebij może. Mamy teraz tarczę, więc możemy sobie <laughs> pozwolić. Biegajmy teraz, zajebij jak <laughs> Jestem szaman! <laughs> No. Dobra, teraz jest okazja. Szybko! Dawaj teraz! Nikt nie widzi, dawaj! Atakuj! Dobra, już nie, zaczekaj, teraz nie. <laughs>
Czekaj, bo się patrzy.
Wszystko mamy zaraz.
Nie żeby co, to było wszystko słychać.
Szeptaj ciszej.
Dobra, cicho tam.
Dobra, leży.
O, nie wiem, a ten.
Gdzie on spierdoli, bo zgubiłem wątek.
Oczywiście, to byłem ja.
Dobra, muszę znaleźć tego. Muszę znaleźć, mam teraz tarczę, muszę znaleźć Ipsona. Amongo, mnie nie interesuje. Chodźmy zobaczyć, czy tutaj gdzieś. No i mogłem nie robić tego zadania. Amongo, czy ty zajebałeś Gorniego? O co chodzi?
Nie, właśnie
To czemu przed chwilą biegłeś i zajebałeś Gorniego? Widziałem to.
Nie zajebałem go.
No to dlaczego jesteś przy ciele, tak jakbyś zbajtował? No.
Jestem przy ciele, bo zginął, dlatego zgłosiłem.
Bo jeszcze mówi się zginął, a po drugie jestem szaman. <laughs> I niestety złapałem cię na gorącym uczynku, Amanda. No.
Ten szaman.
Wylatujesz z tego wąchocka. Co jest?
Tylko ja cię pilnuję, no.
No jak mnie pilnujesz, jak Gorni biegł za mną i nagle jest martwy, Amanda? O co chodzi, no? Gdzie ty ciało te znalazłeś?
Spokojnie, spokojnie, mam moce takie, że cię
Amanda, gdzie ty w ogóle te ciało znalazłaś?
Nie wiem, krótką chwilę odbiegłeś i on się nagle wyjechał, więc albo obstawiam, że to był wampir, albo jakiś właśnie niewidzialny.
I wszystko jasne.
Nie, no błagam cię, Srampir?
Srampil?
Nogę mu podstawiłeś, dlatego nie żyje.
No.
No proszę cię.
No proszę cię.
Ja tego nie mogłem zrobić.
Amanda, no zostałeś złapana na gorącym uczynku, no nauczysz się trochę posłuszeństwa.
Nie no,
Nie głosujcie tak na mnie, tylko na
No.
No
skip.
Sorry, ale niestety trzeba było nie wyrąbywać. Jakby Gorni się koło ciebie...
Sam jesteś skipem, dlatego na ciebie wołtujemy.
Jakby Gorni się nie wyrąbał przy tobie, to byś nie był podejrzany, a tak?
No Bladii, ja cię tutaj broniłem, ja cię tutaj broniłem, moją tarczę na ciebie dałem.
Prawo, prawo szamanów! <laughs> Przecież to jest nasze pierwsze... O nie, wait, zaczekaj, zatrzymajcie to! To on mi dał tarczę, dobra! Zatrzymajcie to! <laughs> Zatrzymać to! Nie, jednak nie, on jest niewinny!
Że już jest za późno na to.
On jest niewinny!
Twój osobisty lekarz umiera.
Kurwa, to mogłeś mi to powiedzieć, zanim zacząłem cię atakować! Ja pierdolę, co za przyps! No i teraz będę musiał...
Nie ma family friendly.
No i teraz będę musiał unikać impostora, bo będzie chciał mnie zapierdolić na pewno.
Ale są takie...
Ja pierdzielę, nie wierzę. O nie, nie! No już nie mogę chodzić za impostorem, jak chodziłem w poprzedniej rundzie. No trudno. <laughs> Dobra, niestety teraz już jesteśmy już nietykalni, więc będziemy musieli unikać Epsona w miarę możliwości. Co nie, bo jesteśmy prawnikiem. Ale przyps! Nie wiedziałem, że to się zdarzy, co nie? Chodź, chodź, Ashmadaj, będziesz mi bronił. Pamiętaj, że musimy być ostrożni, bo AB jest prawdopodobnie wampirem. Ewentualnie Gorni jeszcze próbował się wyrąbać, bo też jest taka szansa. W sensie jako szeryf się wyrąbał po prostu. Chodź tutaj, Ashmadaj. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 Ashmadaj. No. A ten, Mardlax, dobra, oni są czyści akurat. Fajna jest ta rola prawnika, co nie? Taka nietypowa. Dobra, Abiego nie ma na razie. Ashmadaj. Dobra. O, Delwek zbił tu. Okej, na razie czysto. Nie ma... Grunt, że nie ma Ipsona w pobliżu. Chodźcie. Mam kilka zadań do zrobienia w środku. Chodź, chodź, Ashmadaj. Chodź, chodź, chodź. Tutaj kabelki muszę zrobić. Zrobimy ten, mam nadzieję, że... Delwek jest z tym inżynierem czy jakimś innym. No, lawyer ma za zadanie bronić tego impostora, więc wiecie, o co chodzi, więc ciężka rola. Chodź, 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 Ashmadaj. Co ty odpierdalasz? Nylux? Czemu zajebałeś Ashmadaja i to jeszcze na moich oczach?
Skoro na twoich oczach, to gdzie byłem?
No, jak to gdzie byłeś? Byłeś przy tym, przy przycisku.
Dobra. Sprawdzałem cię.
Mądre, mądre.
No.
Sprawdzałem cię jedynie, sprawdzałem cię jedynie.
Czemu zajebałeś tego Ashmadaja? O co chodzi, Nylux?
Nie zajebałem Ashmadaja.
No to czemu zajebałeś go, bo widziałem.
No?
Nie zajebałem go, ale czemu go zajebałeś?
No, o co chodzi?
A skąd masz dowody, że to ty? Że to ja?
No może dlatego, że widziałem, a dwa jestem szamanem.
A może to ty byłeś i chcesz mnie wrobić?
Nylux.
Bladii dawno nie powiedział, że chce być prawnikiem.
No. Nylux, czemu zarąbałeś ciało? No, w ogóle ta rozmowa jest totalnie bez sensu.
Ty, bo dwie osoby już wyleciały.
No dobra, no to nie ma... To jest... A właśnie,
nie, no ale nie, ale Nylux na Ashmadaj,
prawo do prawnika.
Nikt się nie
cichajcie, Ashmadaj całą rundę za mną chodził. A nagle Nylux na pełnej kurwie, przepraszam, że takie brzydkie określenie, ale wpierdala się do pomieszczenia tego, jak to się nazywa, tego, radnej i nagle jeb, kurwa, z kopyta z półobrotu, co nie? No i się rozjuszyłem, no.
Tylko jednocześnie trzeba wziąć pod uwagę, że ATM też zginął. Ja akurat byłem obok niego.
A to mógł być Lovers albo dwójka, a nie, jest jeden impostor.
Dobra, Nylux zabił i tyle, no.
Ale mogli być loversami, bo on po prostu losowo się zginął i nikogo nie
Dobra, Delvex, daj spokój.
Bladeuszu, śmierdzisz mi tutaj.
Nylux tutaj zarąbał i tyle, no. Nie ma co tutaj oszukiwać się, widziałem na własnych oczy.
Bo mam katanę w głowie, to od razu gorszy?
Nie, ale jesteś zabójczy po prostu. No.
Dobra, to wtedy Bladii.
Bladii, jesteś chujowym prawnikiem.
Nie jestem żadnym prawnikiem, po prostu widziałem, jak zabił.
Jesteś chujowym prawnikiem.
Przestańcie mnie oskarżać! Ja pierdykam. Ciągłe te oskarżenia.
O nie.
Kurwa, nie! O bogowie, ale pech!
Nie byłem lawyerem i miałeś mnie.
Ty wielki.
No.
Ajajaj.
Ja pierdzielę.
Szkoda.
Bladii pomogłeś konkurencji.
Ale skąd mogłem wiedzieć, że jest jesterem? Wszystko idealnie ciało się podpasowało, co nie?
No, bo ja byłem warlockiem i zabijałem, kurde, tak.
A domyśliłeś się, że jestem prawnikiem?
Nie no, nie brałem tego pod uwagę, ale tak myślałem, że ale spoko, pomagasz mi, więc luz.
Ej, generalnie ja wpadłem, że Bladii jest prawnikiem, po tym jak przestał gadać, że chce być prawnikiem.
Bez kitu. Bladii odwalił tutaj, kurde, wielką robotę.
Ej, zmień na dwóch impostorów.
No już zmieniam, już zmieniam.
Na dwóch impostorów? A to nie za dużo z prawnikiem będzie?
Nie no, 9 osób, więc
no dobra. Karamba!
Generalnie to ten.
Co?
Rozpoznałem Bladiego po tym, że nie mówił, że chce być prawnikiem w końcu.
No w co?
Tego może nie mówiłem, ale mówiłem, jestem szaman.
I miałem dwie możliwości, albo Bladii jest impostorem, albo prawnikiem.
Legenda mówi, że Bladii kiedyś będzie dobrym prawnikiem.
Te legendy, słyszałem o tym. <laughs> Legendy okazały się półprawdą. Dobra, to daj mi jeszcze raz prawnika, bo się nie nagrałem.
Wzywam adwokata.
No, i klasa.
Co robi haker?
Huhu.
Dobra, teraz wiemy, kto jest. Musimy być ostrożni, bo będzie zabijał na pewno. Nie mnie, może nie mnie, ale nie wiadomo, jakim jest. Dobra, na razie nie idźmy za tym zabójcą. Wiemy, kto jest, więc chodźmy tutaj. Chodźmy tutaj w tą stronę.
Dobra. Idziesz ATM? Nie, nie idzie. Zróbmy sobie trochę taski. O nie, o, uff, uff, dobra, uff, dobra. Chodź ATM, nie, pomóż mi robić taski, byczku. Delvex, dobra. Chodźcie, zrobimy jeszcze taski parę. Chodź, chodź ATM. Jesteś drugim zabójcą? Może jak coś to luz. Jakby co, jak coś to luźnik. No. Natrujące ziele! No. Natrujące ziele. O nie, nie, nie! O bogowie, ale się wystraszyłem. Uff, mało brakowało.
Jak zwykle Barlak się wywalił.
Mardlak zginie w tajemniczych okolicznościach.
No bo był szamanem!
Podrabianiec, dlatego
Podrabianiec! Kto szamana próbuje podrobić, ten ginie od otrującego
Nie, no to- Jeśli...
Szamana.
Od szamana!
ziela.
Od szamana!
O właśnie!
Bladeuszu!
Cikać tam!
Szamanem?
Cikać tam! Natrujące!
Jak mogłeś go zabić?
Natrujące ziele!
No.
Przepraszam, Bladii tylko chronił z twoich terenów, tak?
Po prostu jest podrabiańcem. No. Dokładnie.
Dobra, gdzie jest ciało w ogóle?
A ja byłem jego uczniem.
Cisnął mu jakieś trujące właśnie ziółka i go pozbył się.
Amanda! Gdzie jest ciało?
Ciało.
W medyku.
No ej, no to ja jestem po drugiej stronie świata, no.
No, z tego ciała Gorni, Atemi i Bladii są czyści akurat.
Dokładnie.
O, dobrze, tam AB wbiegał.
Jesteśmy czyściutcy jak łeza.
Ja wchodziłem do admina teraz.
Nie, ja widziałem cię gdzie indziej, jak szedłeś do laboratorium.
Łza.
Dół.
Co? No ja poszedłem do admina.
Ej, AB, znalazłem fajny ten zamiennik na przekleństwo, na przykład, a niech to krzak wyrośnie. Takie na przykład, takie wiesz, takie szamańskie, albo
To szamańskie.
Śledzi.
zamiast o bogowie to natrujące ziele. <laughs> A, no dobra, AB, możesz kontynuować.
No to skipujemy, nie?
Nie no, skipujemy, nie ma dowodów, no.
Nie no, właśnie, podrabianiec szamana to nie ma co nawet głosować.
No.
Według mnie to jest
Fake.
Delvex.
No sam się załatwił pewnie.
Dlaczego mnie podejrzewasz?
Delvex?
Nie wytrzymał presji.
Delvex?
Właśnie. Źle ziółka uplichcił i się załatwił.
No, po prostu nie był wprawy,
Dobra.
Niewinną leśną pszczółką, gdzie mógłbym kogoś
no.
Właśnie.
zabić?
Pewnie na tych ziołach siedzisz.
No właśnie, Delvex, nie podglądaj, bo tutaj jest ten.
Ja tam nie
Dyskusja jest, nie wolno podglądać. Dobra, myk, myk. Dobra, musimy tylko unikać wiadomo kogo. No zabójcy unikać. Reszta nie, wyrąbanko. To nie? Jestem szaman. <laughs> Pójdziemy sobie tutaj.
Szaman.
Gdzie twoje krzaczki?
A nie interesuj się. No, gdzie są krzaczki? Tylko dla wtajemniczonych. Jest AB.
A podatek za nie zapłaciłeś?
Chodź, AB. Chodź. Jestem szaman. <laughs>
Czyli nie.
Dobra, chodźmy tu. Nie ma tu gorysa? Dobra, nie ma.
Uff, to tylko Delvex. Ale się zesrałem przez chwilę. Uff, tylko Ashmadaj. No to luz. No. Światło zgasło. Dobra. Bądźmy razem. Tylko w ten sposób uda się schronić. No, przed zabójcą. Tak, tylko w ten sposób się ochronimy przed zabójcą, który tutaj ten. Jak tam dzionek mija? Elegancko, elegancko. Dobra. Nie, chodź, Ashmadaj, chodź. Nie ma co się ten, chodź, chodź. Wolę być zabezpieczony. A co nie? Dobra, wejdźmy w górą.
O nie.
Oho!
Gdzie było?
Delvex zginie w tajemniczych okolicznościach.
Ciało było przy wejściu do specimena.
Gdzie to jest?
Dobra, powiem tak. Mam trackera na Bladim, Bladii był w specimenie, ten kill ma 2-3 sekundy.
Nie no, AB zajebał i Bite po prostu wyskoczył i tyle.
Czemu nie?
No nie wiem.
AB, no przyszedł przed chwilą AB rąbnął, bo Delvexa przed chwilą, ja z Ashmodejem i Delvexem byliśmy przecież w specimenie i chwilą Delvex poszedł górą, my poszliśmy w lewo.
No i co, i go wampirem swoją tutaj miksturką czasową.
Żaden wampir!
Uwaga, ponieważ ja to mogę poprzeć.
Po prostu go, po prostu go rąbnąłeś, AB, po prostu go rąbnąłeś, AB, i Bite był pewnie
Uwaga.
No jaka szansa była
Bite'em.
A ja powiem, że...
na to, że on był bajtem? No bez przesady, no już
No, albo zabiłeś go i zgłosiłeś, no.
że Ashmodej- Czekajcie, Ashmodej jest prawnikiem, Bladii jest killerem.
Jestem szeryfem.
A, może tak być.
Rzućmy Bladiego i tyle.
Ej, czemu ja jestem killerem? Cały czas byłem z wami przecież.
Ej, chcę też
Pranie
Ale może być
dodać taką pewną
banie.
wampirem w sumie i oni mogą po
nowinkę.
Nie mam żadnego wampira.
czasie po prostu umierać.
I cały czas AB ewidentnie zabił, prawdopodobnie Delvex był baitem. W poprzedniej rundzie cały czas trzymałem się z ATM-em, w tej rundzie trzymałem się...
Czemu ja No ale mogłeś po prostu, kurde, no
Był jeden kill.
Nie, ej, kurde, AB zajebał!
właśnie, po pierwsze był jeden kill, po drugie mogłeś wybrać wampira i po
Czy wy nie rozumiecie?
Ale ja ich
czasie mógł umierać po prostu.
AB zajebał!
Ja Bladiego ze Asmodejem widziałem.
Chłopaki, chłopaki.
Kurde, przecież ja trzymam...
Sprawa wygląda tak, że...
Dlaczego mnie oskarżacie?
Czekaj, Bladii.
No.
Chłopaki, zanim zadecydujecie, ja byłem cały czas z Bladim i nie było żadnej
Właśnie.
Too late.
opcji, żeby Bladii zabił.
No ale wiesz, że jest coś takiego jak
Dokładnie, przy mnie też biegał.
Kurwa, rozumiecie, że coś...
wampir i on umiera po czasie.
Ej, nikt nie broni.
A wiecie, że jest coś takiego jak... A wiecie, że jest coś takiego jak po prostu AB zapierdala jest bajtem?
Nieprawda.
No.
<laughs> A wiesz, ja jestem bajtem? No tak.
A ty co ty w sumie robiłeś, bo ty... Nie wiem.
No.
Ja cię śledziłem pół rundy, a później siedziałem na Vitalsach i patrzyłem na trackerze cały czas, gdzie jest Bladii.
O właśnie, a propos Gorna. A propos Gorna, Gorn, czemu ty mnie próbowałeś, kurde, zabić w ofisie, co?
Nie próbowałem zabić, biegałem.
Siema, Karygada.
Biegałeś w kółko za mną przy stole do przycisku.
Dobra. Czy wszyscy na mnie zagłosowali? No, AB, Gorni...
No,
Nie.
To Amando, Ashmodej, ty za kogo zagłosowałeś?
<laughs> Zgadnij na kogo.
Na AB'ego.
No.
Dobra, zagłosuj na AB'ego, może. Jak coś, Gorni AB jest, bo jestem prawnikiem, powodzenia, miłego grania.
Wiedziałem, że
<laughs>
O wow, ale cham, ale to było chamskie.
Sprzedał.
Frajerem jesteś,
No trzeba
Chłopaki, trzymamy się
wiesz?
było mnie nie wyrzucać, swojego prawnika.
razem, trzymamy się razem.
Dobra, ale jesteś frajerem, kurna. Ja nie miałem nawet tego napisane, że mam prawnika.
<laughs>
Co? Pozbyli się mojej...
Że pozbyli się twojego prawnika?
Siemano, jak już nie mówicie, to siemano.
Ale jesteś frajerem, żeby sprzedawać rolę, ale jesteś najgorszy w ogóle.
Ej, dobra, to już w międzyczasie, jak już wiemy, kto kim jest. Byłem szeryfem, czajcie to? Już nie jestem.
A, czyli mogę dołączać, kurwa, halo!
Najgorszy. Najgorszy! Wygrałem!
Siema, siema.
Dobra, łatwo, z wygranką! No.
Jest rywalem.
<laughs> Ale wiecie co? Żeby na jakiej podstawie w ogóle mnie wyrzuciliście, spytam się serio. Kurde, przez całą rundę nie zrobiłem nic złego.
No bo nie chciałem No dobra, no to ale byłeś celem, a ja nie wiedziałem, że jesteś prawnikiem.
Ale chodzi o to, na jakiej podstawie reszta mnie wygłosowała, bo nie kumam totalnie. W sensie, co takiego zrobiłem? Cały czas chodziłem za Szmodejem.
No bo ja na tobie miałem trackera.
No i co z tym trackerem?
Ja na Gordona głosowałem, bo wiedziałem, że mnie próbował zabić, kurde.
Cały czas AT z tym AMTM-em chodziłem na początku, nic nie zrobiłem. Cały czas z Ashmodejem potem chodziłem, nic nie zrobiłem i na końcu Bladii zabił. Jak? Jak? Przepraszam bardzo.
Dobra, dołączajcie.
No nie wiem, no mogłeś być wampirem, no.
Już włączam, czekajcie.
A ten się dziwnie zachowywał, on tak po prostu chodził sobie po wencie, jakby chciał do niego wskoczyć.
AB był oczywisty, AB akurat był oczywistym tym trafem.
Ja tylko wyszedłem za drzwi od razu, chlast
No nie no, był bajtem.
No był bajt, no to było oczywiste przecież i na mnie poszło oskarżenie.
Ale co robi ten bajt, bo ja nie wiem.
No, ogólnie, jak umrzesz,
Ale jak to się mówi? Prawnik, szaman, Bladii, koń wygrał. Jestem szaman.